Dzień dobry kochani, witam Was ponownie już dzisiaj. Wczoraj była teoria, dzisiaj zapraszam na zajęcia praktyczne. I jeszcze poczekam, aż wszyscy się pojawią, którzy chcą poznać tajniki budowania intencji, mandali intencji. W międzyczasie jeszcze powiem, że nauczyłam się budowania tej mandali u Piotra Bednarczyka w Bielsku-Białej. Nie wiem, czy to jest jego prywatna technika, którą sam wymyślił, czy nauczył się jej gdzieś indziej, ale mam nadzieję, że się nie obrazi, że ją stosuję dalej. Także sobie powoli zaczniemy. Kto jeszcze nie wstał i jeszcze śpi, to sobie może obejrzeć zawsze później, kiedy indziej tego live'a. Także zaczniemy. Potrzebna jest nam kartka zwykła, czysta, biała, z obu stron. Do tego długopis i kredki. Im więcej kredek, tym lepiej, chociaż niektórzy nie lubią mieć dużego wyboru, także ważne, żeby były podstawowe kolory przynajmniej. I zaczynamy od tego, że na górze kartki piszemy sobie tą intencję, którą mamy. Ja napiszę taką bardzo ogólną intencję. Ja chcę zdrowia. Ona nie jest, znaczy nie ma czegoś takiego jak zła intencja i nieprawidłowa, ale mogę też od razu powiedzieć, że nie ma tutaj jakby ja chcę zdrowia. Nie ma tutaj odniesienia jakby do mnie, że to dla mnie to zdrowie jest, ale jeżeli, bo może być zdrowia dla kogoś innego. Ważne, żeby w naszej intencji pojawiło się ja, bo tą intencję budujemy dla siebie. A czasami jest tak, że jak zapytam kogoś, czego chcesz, to on powie zdrowia. Ale to jest tylko jedno hasło. Nie ma w tym tego mojego głębokiego ja, więc ważne, żeby ono się pojawiło. Następnie jest to chcę. Na początku najczęściej jest właśnie chcę, bo ja tego chcę. Także to chcę też jest ważne. No i dalej już jest to, czego ja chcę. Ja sobie napisałam zdrowia, to jest bardzo ogólna intencja, nie polecam takich. Najlepsze są takie bardziej konkretniejsze, jakby konkretny krok, który mamy do zrobienia, ale na przykład jest dobra.
I dalej budujemy sobie, dalej długopisem, ręką dominującą, u mnie to jest ręka prawa, robimy sobie okrąg. On nie musi być idealny, nie musi być zrobiony technicznie, nie potrzebujecie do tego cyrkla, nie potrzebujecie, nie wiem, odrysowywać od jakiegoś okrągłego talerza. Nie, to musi być zrobione po prostu odręcznie, tak żeby wasza ręka nad tym pracowała. I ten okrąg to jest taki symbol waszej przestrzeni. To jest wasza przestrzeń. Ten okrąg jest zamknięty. Tu jest domknięty. Następnie na środku budujecie sobie mniejszy okrąg, ale linią przerywaną. I tutaj już wpisujecie w ten środeczek taki rdzeń, główną rzecz, która się stanie, która będzie, którą będziecie czuć, jeśli to osiągniecie. Więc jeżeli ja chcę zdrowia, to co głównego się z tym wiąże? Może to będzie ruch, bo będę mogła się ruszać, bo teraz nie mogę. Może to będzie szczęście, może to będzie spokój, może to będzie miłość, może to będzie, nie wiem, bezpieczeństwo, samodzielność, coś, co głównego, taka główna cecha, zasób, który będziecie mieć, jeżeli osiągniecie to. No, powiedzmy, że u mnie to będzie, co by to mogło być? Już teraz nie pamiętam, co powiedziałam pierwsze. No niech będzie bezpieczeństwo. Albo na przykład samodzielność i tak dalej. Następnie robimy też przerywanymi liniami, dzielimy ten nasz okrąg na kawałki pizzy. Ile ich będzie, nie jest to ważne. Można sobie robić najpierw kreskę, potem pisać, potem następny kawałek dzielić. I tutaj dzielimy sobie na kawałki. Dobra, wystarczy tyle. I tutaj już wpisujemy pozostałe wartości, pozostałe cechy, zasoby, które również będziemy mieć, które nam się kojarzą z tą naszą intencją. No to jak już mówiłam, no to tu będzie szczęście, Spokój, ruch. To mogą być rzeczy, które zupełnie nie kojarzą się z tą intencją, nie są tak bezpośrednio połączone, ale pojawiają się w nas, kiedy myślimy o tej intencji i myślimy o tym, co będziemy mieć, jak już to osiągniemy. I nadal to robimy ręką dominującą, czyli u mnie prawą. Jak ktoś jest leworęczny, to robi to lewą ręką. Co tu jeszcze mamy? Zdrowie, ruch. A ja bym sobie napisała, że jeszcze dobre jedzenie. I co jeszcze mamy? Samodzielność. O. I dla mnie, czyli jeżeli jak ja chcę zdrowia, to zdrowie całe kojarzy mi się właśnie głównie z bezpieczeństwem i z tymi wszystkimi innymi rzeczami również, które napisałem. Jak już to mamy, jeżeli przychodzi nam jeszcze więcej rzeczy, które się wiążą z naszą intencją, no to dzielimy na więcej części naszą mandalę i wpisujemy jeszcze więcej tych cech. Tutaj nie ma znaczenia, ile ich jest, nie ma tutaj żadnego określonego tak technicznie, że to musi być minimum 3, minimum 5 albo przynajmniej 15. Nie. Kiedy to już mamy napisane, wtedy każdą część kolorujemy i teraz bierzemy kredki i używamy drugiej ręki. Drugiej, czyli niedominującej. Czyli jak ja jestem praworęczna, to używam lewej ręki do kolorowania i sobie zastanawiam się. Bezpieczeństwo. Z jakim kolorem kojarzy mi się bezpieczeństwo? No na przykład dla mnie kojarzy się z kolorem niebieskim, więc wybieram sobie najbardziej idealną niebieską kredkę, jaką mam. Ja mam dużo kredek, więc mam duży wybór. Niech będzie ta. Biorę sobie lewą ręką, czyli drugą, i sobie koloruję. Nie musi to być pięknie jakoś, wiadomo, że jakby jeżeli mamy niedominującą rękę, to będzie nam trudniej nie wyjeżdżać za linię. Też nie o to chodzi. Możemy się na tym bardzo jakby skupić, żeby tam wszystkie te kreseczki były połączone, żeby to było pięknie wycieniowane, ale nie musimy. Można to po prostu sobie pokolorować.
I tak po kolei kolorujemy każdy fragment innym kolorem, no chyba że nam przyjdzie, że jeszcze na przykład spokój też jest niebieski, to też można użyć dwa razy tego samego koloru. I przy tym kolorowaniu ważne jest, żeby nie używać za bardzo naszego świadomego umysłu. To nie musi być jakiś jakby tak, czy ten kolor jest odpowiedni, czy nikt tego nie będzie oceniać, czy to jest pięknie pokolorowane, czy nie jest tam, czy nacisk kredki jest odpowiedni. Nie myślimy o takich rzeczach. Kolorujemy sobie i sprawdzamy też z taką świadomością, zauważamy, jakie myśli, jakie emocje się pojawiają i niech one sobie się pojawiają. Tak, jak sobie, o właśnie teraz koloruję szczęście, to to szczęście jest dla mnie pomarańczowe, tak? Ja czasami używam dwóch kolorów na jeden fragment, jak się nie mogę zdecydować. Tak, i sobie koloruję, koloruję. Tak, nie będę teraz pięknie kolorować. Spokój sobie machnę na zielono. Cały. O, tak. Proszę bardzo. Kolorujemy sobie. Jak ktoś nie ma zbyt wielkiej weny twórczej, to rzeczywiście wystarczy, jak po prostu sobie tak zaznaczy. Im więcej energii w to włożycie, tym efekty będą piękniejsze. Ale też nie o to chodzi. Dobra, mamy tararara. Tak. O, a jedzenie walniemy na brązowo. Tak. Kolorujemy sobie. Oj. Dobra. I jak mamy pokolorowane, ta akurat jest brzydko pokolorowana, bo robię ją szybko. I jak mamy pokolorowane, to wtedy odwracamy kartkę na drugą stronę i zapisujemy sobie tą samą intencję, tylko jak już ją mam. Czyli jeżeli ja chcę zdrowia, to co teraz? Ja mam zdrowie, jestem zdrowa.
I teraz uwaga. Czasami nasza intencja jest tak duża, że wystarczy samo chcę, ponieważ wystarczy nam po prostu samo chcenie, bo nie potrafimy sobie, jakby, jeżeli pomyślicie o tym, jeżeli zapiszecie sobie tą intencję już w formie dokonanej, czyli tak jak na przykład ja jestem zdrowa i pojawi mi się taki lęk, że to już za dużo, gdzieś mnie coś ściśnie po prostu w dołku, że nie, że po prostu tutaj to już jest niewyobrażalne dla mnie, że ja już to mam. To dalej nie robimy. To zostajemy przy tym, że ja chcę. I robimy sobie tę mandalę na razie na intencji ja chcę. Jeżeli zrobimy sobie intencję ja chcę, zrobimy sobie mandalę, odwrócimy i napiszemy, że już to mam. I budzi się we mnie taka ekscytacja, radość, takie emocje, które są do przyjęcia. Nie czuję żadnych takich przeciążeń na ten moment. No to robię sobie mandalę już, że to mam. I robię dokładnie tak samo, czyli tworzę sobie okrąg. Teraz wyszedł mi jeszcze większe jajo. Dobra. I znowu to jest ta moja przestrzeń. Ten okrąg symbolizuje moją przestrzeń. I znowu robię sobie w środku linią przerywaną kółeczko na środku i ponownie wpisuję tutaj, ale już nie skupiam się na tym, co tam było na drugiej stronie, tylko robię to od nowa. Ja jestem zdrowa. Wyobrażam sobie, że ja jestem zdrowa. To co ja mam w głównej mierze? Znowu ten rdzeń. I może dla mnie teraz to będzie taki ruch i taka żywotność. No i teraz lecimy żywotność. I ponownie dzielimy sobie ten okrąg. I znowu robimy to prawą ręką. To, co robimy długopisem, robimy prawą ręką. Znaczy dominującą, jak ktoś jest leworęczny, to robi lewą. Dzielimy sobie mandalę na ile chcemy. Może być więcej, tak? Możemy to podzielić na więcej. Czasami jak ja mam jakąś taką większą intencję, to tutaj mam bardzo dużo tych kawałków pizzy i one są węższe. I znowu, ja jestem zdrowia, ja już to mam, to co ja mam. I piszę. Może mam nawet zdrowe relacje.
Znowu pojawia mi się tu ruch. Znowu pojawia mi się jedzenie. Co jeszcze, jak ja jestem już tak całkiem zdrowa, to co ja jeszcze mam? Szczęście, miłość. Co jeszcze może się pojawić? No zapisujemy sobie tutaj, już teraz nie będę wymyślać, zapisujemy sobie, ile nam się pojawi po prostu tych wszystkich wartości, zasobów, tego wszystkiego, co ja będę mieć, co ja mam, jak ja jestem zdrowa. Już nawet nie co ja będę mieć, ale co ja mam, bo to już jest jakby w formie dokonanej. Dla umysłu podświadomego nie ma znaczenia, kiedy to się stanie, dlatego jakby już na tej drugiej stronie pracujemy nad tym, że to już jest. I gdzieś tam z tyłu głowy pojawia się po prostu taka iskierka, że to jest, że to już mam. I jak te iskierki się tam potem połączą, no to potem się okaże, że rzeczywiście to już jest. I znowu teraz już drugą ręką, czyli u mnie lewą, znowu sobie kolorujemy mandalę, każdy kawałek na inny kolor. Jeszcze teraz ja sobie też będę kolorować, a kiedy koloruję, to jeszcze opowiem o tym, że nasza przestrzeń jest zamknięta. Ja jestem, moje ja jest jakby ograniczone, ma swoje granice, dlatego ta linia zewnętrzna, ten okrąg zewnętrzny, największy, jest linią ciągłą, a w środku wszystko, co we mnie, jest połączone i się przenika. Dlatego wewnętrzne linie są przerywane, żeby one mogły się przenikać. O, miłość sobie walniemy na różowo. Tak kolorujemy. Bardzo ładnie. Kolorujemy wszystkie fragmenty, wszystkie kawałki pizzy. I kiedy już pokolorujemy sobie wszystkie te kawałki pizzy, już będziemy mieć mandalę narysowaną, namalowaną, to możemy ją sobie powiesić na lodówce, możemy ją sobie powiesić na tablicy, tak żebyśmy ją widzieli, żeby ona się nam gdzieś przed oczami pojawiała w ciągu dnia.
No i co, tu nic nie napisałam, więc nie wiem, co tutaj pokolorować. I teraz tak, jeżeli zrobiliście obie strony, to wywieszacie w swoją stronę formę dokonaną. Tak, czyli ja zrobiłam obie formy i to moje chcę i że to już mam. I wtedy wywieszam przed sobą na tablicy, że ja już to mam. Jeżeli okaże się, że to jest za dużo, za ciężkie, nawet jeżeli to zrobicie i czujecie się przeciążeni z tym, że to już macie i nie jesteście, po prostu to jest za dużo, to wywieszacie sobie stroną ja chcę. I na razie ćwiczycie z chceniem. Wszechświat da Wam dzięki temu więcej chcenia i więcej chcenia. W pewnym momencie ta blokada, która Was blokuje przed formą dokonaną, puści przez tą rzekę chcenia, po prostu tama puści i będziecie w stanie po prostu przyjąć, że to już jest. Nie jest to trudne do zrobienia, a ważne jest też tak, że jakby na tych mandalach można potem dalej pracować i pracując nad jedną intencją, powiedzmy, że ja sobie codziennie robię mandalę nad jedną intencją, czyli ja codziennie chcę zdrowia, to ja codziennie robię mandalę na nowo. I nie przerysowuję jej dokładnie tak samo, jak robiłam ją wczoraj, czyli nie robię tych samych fragmentów, nie używam tych samych kolorów, nie patrzę na poprzednią mandalę, jak ona była zrobiona i żeby ją zrobić tak samo, tylko robię ją tak, jak ją dzisiaj czuję. Dzisiaj dla mnie moje zdrowie, moje ja chcę zdrowia wygląda tak, ale jutro może co innego być w środku, mogą być inne fragmenty, mogę użyć innych kolorów, ponieważ wszystko się zmienia i się transformuje i codziennie ta intencja, mimo że jest taka sama, będzie miała inne wnętrze. I każdy dzień, który robicie mandalę, możecie sobie przykleić i potem będziecie widzieć po prostu proces, który przeszliście. Dobra, jakby z rzeczy technicznych i praktycznych to tyle. Jeżeli będą się pojawiać Wam pytania, śmiało piszcie. Ja też opiszę ten proces w poście i będzie przypięty na grupie Żebyście nie musieli oglądać całego filmu, jeżeli będziecie chcieli sobie przypomnieć coś, będziecie mogli po prostu sobie przeczytać i też wrzucę jakąś swoją mandalę dla przykładu, jak ona wygląda. I to będzie na grupie, będzie przypięte. Jeszcze znajdę jakiś folder, żeby to tak przypiąć, żeby to było do znalezienia. Na ten czas już Wam dziękuję. Udanej majówki Wam życzę. Trzymajcie się i pracujcie ciężko nad sobą. Przyjmujcie te intencje i trzymajcie się. Do zobaczenia za tydzień.